Miesiąc luty upłynął w Polsce pod znakiem wytężonej walki z katastrofą zimna, paraliżującego życie gospodarcze całego kraju. W Gdyni fala mrozów spowodowała zamarznięcie portu. Na szczęście holowniki Stanley i Tytan wzięły na siebie trudną i niebezpieczną rolę lamaczy lodu. Dzięki niezmordowanej pracy holowników udało się utrzymać nieprzerwany ruch w porcie. Nawet w okresie najgorszych mrozów statki normalnie przyjmowały ładunek, gotując się do wypłynięcia na morze. Ruch na szosach został na pewien czas zupełnie zahamowany. Setki samochodów ugrzęzły w kilkumetrowych zaspach śniegu. Między Łodzią a Warszawą dzień w dzień pracowały liczne brygady robotnicze. Mimo to nie udało się uniknąć czasowych przerw w komunikacji. Na Śląsku ludność cywilna, a przede wszystkim młodzież szkolna, samorzutnie stanęła do odkopywania zagubionych w śniegu dróg i torów. W ten sposób udało się stosunkowo szybko przywrócić komunikację między najważniejszymi ośrodkami. W Bytomiu użyto do oczyszczania ulic mechanicznych pługów, których dostarczyło Ministerstwo Odbudowy. W Warszawie klęska zimy dosłownie sparaliżowała ruch kołowy i pieszy. Jednakże nawet w okresie przeszło dwudziestostopniowych mrozów gołębie warszawskie nie zawiodły się na swoich opiekunach. Dzień w dzień dobrzy ludzie znosili na starówkę groch i okruszyny dla wygłodniałego ptactwa. Najmniej oczywiście robiła sobie z mrozu młodzież. W parkach łódzkich było wesolo i gwarno. Zabawa w śnieżki cieszy się powodzeniem nawet przy piętnastu stopniach zimna.
Sarenki i renifery w łódzkim ogrodzie zoologicznym także nie wydają się zmartwione. A już najbardziej zadowoleni byli narciarze z Zakopanego, którym luty przyniósł kilka dni wspaniałej, słonecznej pogody. Już w styczniu roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego Warszawska Spółdzielnia Mieszkaniowa rozpoczęła odbudowę swoich zniszczonych osiedli na Żoliborzu. Dziś znajduje się pod zarządem W S M dwa tysiące pięćset mieszkań w czterech wielkich koloniach, a w dniu pierwszego kwietnia oddany zostanie do użytku członków spółdzielni pierwszy zupełnie nowy dom mieszkalny w powojennej Warszawie. Z okazji dwudziestej piątej rocznicy założenia W S M otwarto na Żoliborzu wystawę pod nazwą Najmniejsze Mieszkanie. Wystawa ukazuje skromny, ale należycie wyposażony lokal mieszkalny, którego zdobycie leży w granicach możliwości przeciętnego człowieka pracy. Spółdzielnia realizuje program budowy zdrowych, nowoczesnych osiedli robotniczych. W Warszawie odbyła się uroczystość wręczenia premiowego odbiornika obywatelowi Janowi Nowakowi, który okazał się półmilionowym abonentem Polskiego Radia. Równocześnie niemal w Łodzi podobną nagrodę otrzymał stutysięczny abonent głośnikowy, którym jest rolnik z powiatu łowickiego, obywatel Pełka. Oto moment instalowania odbiornika w chacie jubileuszowego abonenta.
Nasz korespondent donosi z Inowrocławia, że w tamtejszym aeroklubie istnieje ruchliwa i doskonale zorganizowana sekcja młodych modelarzy. W skład jej wchodzą przeważnie uczniowie szkół powszechnych i średnich. Młodzież inowrocławska wykonała szereg pięknych modeli latających i redukcyjnych. Jednym z najpiękniejszych osiągnięć w dziedzinie odbudowy przemysłu na ziemiach odzyskanych jest huta Stołczyn koło Szczecina. Wiosną bieżącego roku uruchomiony zostanie pierwszy wielki piec produkujący sto osiemdziesiąt ton surówki na dobę. Odbudowa huty Stołczyn jest dziełem śląskich techników i robotników, jak również przemysłu śląskiego, który dostarczył koniecznych urządzeń przemysłowych. Nie wszyscy wiedzą zapewne, że w Szczecinie znajduje się największa w Europie Środkowej fabryka ekstraktu drożdżowego, który znany jest również pod nazwą B-Vitamu albo sztucznego mięsa. Ekstrakt ten jest bardzo poszukiwany na rynkach zagranicznych, stosuje się go między innymi do wyrobu penicyliny. Zdolność produkcyjna fabryki wynosi czterysta ton miesięcznie, podczas gdy zużycie drożdży w całej Polsce nie przekracza trzystu pięćdziesięciu ton. B-Vitam jest poza tym doskonałą przyprawą do jarzyn. Jak widać, cieszy się dużym powodzeniem wśród dzieci. Lasy podmoskiewskie obfitują w różnego rodzaju zwierzyny. Oto polowanie na wilki. Końska padlina jest niezawodną przynętą. Myśliwi zajmują wyznaczone im stanowiska. Uwaga, zwierzyna zbliża się. A oto biegnie na Następny. Na dzisiaj dosyć. Przy tradycyjnym ognisku myśliwi opowiadają sobie wrażenia z udanego polowania. Do rzędu niemiłych sensacji gospodarczych, jakie przeżywa ostatnio Wielka Brytania, należą strajki. Oto strajk szoferów obsługujących londyński rynek mięsa. Mimo perswazji przedstawicieli władz, szoferzy porzucili pracę i urządzili pochód przez miasto, domagając się poprawy warunków pracy. W sukurs zagrożonym handlarzom mięsa przybyło wojsko, które zamiast odpoczywać po trudach wojny, musi ratować zaopatrzenie Londynu.